Rośniemy razem, rosnąc w górę, przestrzeń zieleni podparta sercem idzie naprzeciw brzemieniom wiatru zrzucanym z w listowie. Rosnąc w głąb, nie rosnąć odkrywać, jak głęboko zapuściłaś korzenie, że jeszcze głębiej Poruszamy się w mroku korzeni, zapuszczonych we wspólnej glebie. Porównuję stąd światła w górze, refleks wody na brzegach zieleni. Żaden człowiek nie ma ścieżek gotowych. Rodzimy się jak gąszcz, który może zapłonąć, podobnie jak krzak mojżesza. Lub może uschnąć. Ścieżki trzeba przecierać wciąż, bo mogą zarosnąć na nowo. Przecierać je trzeba tak długo, aż staną się proste prostotą i dojrzałością wszystkich chwil. Oto każda chwila się otwiera całym czasem staje jakby cała ponad sobą znajdujesz w niej ziarno wieczności. Kiedy Ciebie nazywam siostrą, wówczas myślę, że że każde spotkanie nie tylko nosi w sobie wspólnotę chwili, lecz ziarno tej samej wieczności.